Dzień dobry we wtorek, dwudziestego ósmego lutego zapraszam na nowe wydanie Business Update. Business Update to codzienne informacje biznesowe. Odsłuchaj przed pracą i zacznij dzień z przewagą. Wczoraj WIG dwadzieścia wzrósł o zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent do tysiąca ośmiuset dwudziestu jeden punktów. Najmocniej w indeksie rósł Santander, prawie cztery procent. Na szerokim rynku na uwagę zasługuje wzrost GreenX, czyli byłe Prairie Mining, około osiem procent do góry do dwóch złotych trzydziestu siedmiu groszy za akcję. Niemiecki DAX rósł około jeden procent, w Stanach główne indeksy delikatnie nad kreską. Kurs dolara wraca do poziomu czterech złotych czterdziestu pięciu groszy. Kurs euro utrzymuje się na poziomie czterech złotych siedemdziesięciu dwóch groszy. Gospodarka i makroekonomia. Lider brytyjskiej opozycji Keir Starmer uważa, że Polska może do dwa tysiące trzydziestego roku stać się bogatszym krajem od Wielkiej Brytanii. Zauważył, że w latach dwa tysiące dziesiątym do dwudziestego pierwszego średni roczny wzrost gospodarczy Wielkiej Brytanii wynosił pół procent, podczas gdy w przypadku Polski było to trzy i sześć dziesiątych procent. Wartość P K B na mieszkańca w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wynosiła odpowiednio czterdzieści pięć tysięcy dolarów dla Wielkiej Brytanii i niecałe trzydzieści pięć tysięcy dolarów w Polsce. Premier Morawiecki potwierdził, że również w tym roku zostaną wypłacone trzynasta i czternasta emerytura. Trzynasta emerytura miała być wypłacona w maju i czerwcu. Jak powiedział premier, dla rządu zapewnienie seniorom godnego życia pozostaje jednym z priorytetów. Związek Banków Polskich jest za przyjęciem ustawy, która ureguluje kwestię walutowych kredytów mieszkaniowych. Dokument miałby dokładnie określić warunki lo-, rozliczeń między bankiem a klientem oraz zasady zawierania ugód. Chodzi tu o sytuacje, w których zasądzona będzie nieważność umowy kredytowej. Według najnowszych analiz, którym podlegało sześćdziesięciu dziewięciu wytwórców energii, do dwa tysiące trzydziestego szóstego roku firmy energetyczne planują dodać do eksploatacji dwadzieścia dwa gigawaty nowych mocy. Analizy dokonano na podstawie ich planów inwestycji w nowe moce wytwórcze na lata dwadzieścia dwa trzydzieści sześć. W ciągu najbliższych piętnastu lat prognozowany jest jednak spadek mocy dyspozycyjnych w krajowym systemie elektroenergetycznym, pomimo stałego wzrostu mocy zainstalowanej w systemie. Wiąże się to z koniecznością zastosowania rozwiązań rynkowych, które zabezpieczą stabilność pracy krajowego systemu elektroenergetycznego, na przykład usług elastyczności i zarządzania popytem. Wiadomości z Unii Europejskiej. Unia i Wielka Brytania doszły do porozumienia w sprawie Irlandii Północnej w zakresie kluczowej umowy handlowej będącej przełomową przy Brexicie. Ursula von der Leyen i Rishi Sunak mają ogłosić ustalenia na wspólnej konferencji prasowej w Windsorze.
Wiadomości ze świata. Inflacja umocniła się w styczniu, a wydatki i dochody Amerykanów gwałtownie wzrosły, co może skłonić rezerwę federalną do podnoszenia stóp procentowych wyżej niż wcześniej przewidywano. Wskaźnik inflacji wzrósł w styczniu o pięć i cztery dziesiąte procent w porównaniu z rokiem poprzednim. Indeks bazowy, który nie uwzględnia żywności i energii, jest postrzegany jako najlepszy predyktor przyszłej inflacji, wzrósł o cztery i siedem dziesiątych procent. Oba odczyty były nieznacznie wyższe niż te za dwanaście miesięcy do grudnia. Bank centralny dąży do rocznej inflacji na poziomie dwóch procent. C E O J P Morgan Chase Jamie Dimon spodziewa się, że stopa procentowa w Stanach Zjednoczonych może sięgnąć sześciu procent. Rezerwa Federalna szybko dogoniła wymykającą się spod kontroli inflację i planowała utrzymać stopy na poziomie powyżej pięciu procent, ale prawdopodobne jest podniesienie ich ponad ten poziom. Nowy prezes Banku Centralnego Japonii Kazuo Ueda uważa, że bank powinien dążyć do normalizacji stóp procentowych, jeśli jest w stanie utrzymać swój cel inflacyjny na poziomie dwóch procent. Zwracając się do japońskiego parlamentu po raz pierwszy od swojej nominacji, siedemdziesięciojednoletni ekonomista zasygnalizował, że nie śpieszy mu się ze zmianą polityki monetarnej Japonii, wyjaśniając, że przyszłe decyzje będą zależały od perspektyw inflacji. Bank Światowy zapewnia, że będzie wspierał zadłużone gospodarki. Deklaracja ta pojawiła się w kontekście wezwań Chin, największego na świecie wierzyciela dwustronnego, aby globalni pożyczkodawcy ograniczyli pożyczki udzielane krajom rozwijającym się, które zostały dotknięte skutkami wojny rosyjsko-ukraińskiej i pandemii COVID dziewiętnaście. Tymczasem Stany Zjednoczone wielokrotnie krytykowały Chiny za niechęć do umarzania długów krajów o niskich i średnich dochodach. Informacje biznesowe. Volvo otwiera w Krakowie swój czwarty na świecie Tech Hub. Zamierza w związku z tym do dwa tysiące dwudziestego piątego roku zatrudnić do sześciuset specjalistów. Poza polskim ośrodkiem Volvo Cars posiada centra R and D w Szwecji i w Indiach. B N P Paribas Corporate and Institutional Banking otwiera w Warszawie I T Hub o nazwie Be Infinite. Zatrudnienie znajdzie w nim w ciągu dwóch najbliższych lat około dwustu pięćdziesięciu specjalistów I T. B N P Paribas S I B zamierza w połowie roku otworzyć drugie biuro Be Infinite w Krakowie. P K O Bank Polski i AccelPoint wyłoniły piętnaście startupów z obszaru Green Tech do uczestnictwa w kolejnym etapie programu akceleracyjnego Poland Clean Accelerator. dwanaście z nich będzie mogło rozwijać własne produkty z P K O Bankiem Polskim. Wśród zgłoszonych pomysłów przeważały rozwiązania z czystą energią, zwiększaniem efektywności energetycznej, zielonym transportem czy czystym przemysłem.
P K O B P podpisał umowę gwarancji dotyczącą nierzeczywistej ochrony kredytowej w odniesieniu do portfela wyselekcjonowanych korporacyjnych wierzytelności kredytowych. Całkowita wartość portfela objętego gwarancją to około dwanaście miliardów trzysta milionów złotych. Operator stadionu P G E Narodowego w Warszawie oznajmił, że wyniki badań przeprowadzonych w ciągu ostatnich tygodni pozwalają na organizację meczu Polska-Albania dwudziestego siódmego marca, a także innych wydarzeń całostadionowych. Stadion został uznany za miejsce bezpieczne, a wydarzenia zaplanowane na ten rok nie są zagrożone. Wiadomości ze świata. Duże amerykańskie firmy od fast foodów po modę z najwyższej półki coraz bardziej nastawiają się na chińskich konsumentów w oczekiwaniu na odbicie po pandemii. Nowe inwestycje powstają po tym, jak chińscy przywódcy ogłosili światu otwartość na zagraniczne firmy. Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital. Agora wygrała sądową batalię dotyczącą przejęcia kontroli nad właścicielem między innymi Radia Zet. Po tym jak właściciel Gazety Wyborczej stał się głównym udziałowcem Eurozet, UOKiK wyraził obawy, że może to ograniczyć konkurencję na rynku. Wyrok jest prawomocny. Członkowie zarządu grupy radiowej Agory Maciej Strzelecki i Adam Fijałkowski weszli w skład zarządu przejętej spółki, obejmując funkcję prezesa i wiceprezesa. Agora poinformowała dziś o zakupie od S F S Ventures stu dziesięciu udziałów w spółce Eurozet stanowiących jedenaście procent kapitału zakładowego, dzięki czemu stała się większościowym udziałowcem z pięćdziesiąt jeden procent udziałów. Amrest rozwiązał umowę z O O O Almira dotyczącą sprzedaży K F C w Rosji. Korzystając z prawa pierwokupu zawarł nowy kontrakt ze Smart Services Limited. Amrest spodziewa się z tej transakcji minimum stu milionów euro. Intersport Polska uzgodnił z firmą Epicentr K warunki ewentualnej inwestycji w spółkę. Ukraiński inwestor ma objąć akcje nowej emisji, za co Intersport dostanie około dziesięć milionów euro. Panattoni sprzedaje park logistyczny Wrocław Campus firmie P trzy Logistic Parks. Inwestycja ma sto osiemdziesiąt pięć tysięcy metrów kwadratowych. Plastbox wezwał do sprzedaży ponad półtora miliona akcji Suwar stanowiących około trzydzieści cztery procent kapitału po trzydzieści dwa złote dwadzieścia groszy za akcję. Na wczorajszej sesji notowania zamknęły się ceną trzydziestu sześciu złotych. Obecna kapitalizacja spółki to sto sześćdziesiąt sześć milionów złotych. Plastbox posiada niecałe sześćdziesiąt sześć procent akcji. Zapisy będą przyjmowane pierwszego, a zakończone trzydziestego pierwszego marca. Wiadomości ze świata. Cineworld w upadłości zapowiedziało, że wartość firmy może wyparować po tym, jak firmie nie udało się znaleźć kupca na drugą co do wielkości sieć kin na świecie. Otrzymano wstępne propozycje od wielu kontrahentów, ale żaden nie zaoferował pełnej oferty na całą firmę. Niespełnienie układu może pozbawić spółkę ochrony w ramach Chapter jedenaście. Cena akcji spadła o dwadzieścia dziewięć procent do trzech pensów.
Cyfrowy procesor płatności Stripe jest bliski pozyskania czterech miliardów dolarów świeżego kapitału przy wycenie około pięćdziesięciu pięciu miliardów dolarów. Finansowanie ma zostać sfinalizowane do końca marca. Departament Sprawiedliwości przygotowuje pozew antymonopolowy mający na celu zablokowanie przejęcia startupu Figma za dwadzieścia miliardów dolarów przez Adobe. Transakcja wymaga zatwierdzenia przez kilka organów antymonopolowych, a umowa o fuzji pozwala na ewentualny przedłużony przegląd regulacyjny z zewnętrznym terminem zakończenia do marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Steve Schwarzman, dyrektor generalny amerykańskiego giganta private equity Blackstone, zarobił w ubiegłym roku miliard dwieście sześćdziesiąt milionów dolarów. Jest obecnie jednym z najlepiej zarabiających prezesów na Wall Street. Łączna wartość zarządzanych przez Blackstone aktywów to około dziewięćset pięćdziesiąt jeden miliardów dolarów. Prawo i podatki. Włodzimierz Karpiński, sekretarz miasta stołecznego Warszawy i były minister skarbu, został zatrzymany przez C B A na polecenie Prokuratury Krajowej. Zatrzymanie ma związek ze śledztwem dotyczącym przyjmowania korzyści majątkowych w związku z organizacją przetargu na usługi utylizacji odpadów, w którym wcześniej doszło do zatrzymania Rafała Baniaka. Prokuratura przedstawiła zatrzymanemu jeden zarzut, co do którego Karpiński złożył obszerne wyjaśnienia. Sąd Okręgowy w Warszawie zatwierdził układ spółki akcyjnej I D H Development w postępowaniu restrukturyzacyjnym. Sąd wydał zgodę na przeprowadzenie układu w drodze samodzielnego zbierania głosów przez I D H Development, który zakłada wyodrębnienie dwóch grup wierzycieli i spłatę wierzytelności na warunka-, na warunkach wskazanych w postępowaniu sądu. Prezes U O K I K nałożył na agencję City z Poznania karę w wysokości czterdziestu tysięcy złotych za handel nieprawdziwymi recenzjami w internecie. Umieszczane przez przedsiębiorcę opinie wprowadzały konsumentów w błąd co do reputacji firm oraz oferowanych przez nie produktów i usług. Podobne zarzuty postawiono wobec firmy J and J z Rzeszowa. Przedsiębiorca za pośrednictwem strony S E O Sklep dwadzieścia cztery oferował usługę opinie w Google Maps, która obejmowała publikowanie pozytywnych lub neutralnych opinii i ocen w ramach wizytówek Google Maps. Przedsiębiorcy grozi kara do dziesięciu procent obrotu. Deklaracje o rezygnacji z P P K wygasają w dniu dzisiejszym. Oznacza to, że od pierwszego kwietnia pracodawcy będą musieli wznowić wpłaty do pracowniczych planów kapitałowych za osoby, którym wygasły deklaracje o rezygnacji z wpłat. Ministerstwo Finansów wyjaśnia, że podatnik, który dopiero rozpoczął działalność, nie może skorzystać z ulgi na ekspansję w pierwszym roku prowadzenia działalności gospodarczej. Sąd Najwyższy uznał, że miarkowanie wysokości kary umownej może zachodzić wyłącznie w sytuacji wyrażenia przez dłużnika woli obniżenia zasądzonego odszkodowania z tego tytułu. Sąd nie jest uprawniony do jego obniżania z urzędu w sytuacji, gdy dłużnik w ogóle nie przedstawił takiego żądania.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym wydaniu podcastu. Nieco więcej informacji w wersji tekstowej, czyli w newsletterze, szczególnie dotyczących danych rynkowych i wyników finansowych. Na newsletter można zapisać się na business update kropka p l. Jeżeli serwis jest pomocny, będziemy wdzięczni za polecanie go. Ja życzę Państwu owocnego wtorku i do usłyszenia jutro.